Siemaneczko widzowie, czas na nowe elektryczne spotkanie, z tej strony oczywiście Jolteos i nagrałem ten odcinek drugi raz, bo mi się nie nagrał. I dzisiaj pokażę wam wszystkie informacje, czyli kolejny odcinek informacyjny. Ale zanim zaczniemy, umówmy się, że kto chciałby mieć Megalodona skina za dwieście gemów na swoim koncie, zostawi teraz subskrypcję oraz łapkę w górę.
Umówmy.
Zobaczymy, ile jest takich osób. Pierwszy temat tego odcinka to, dlaczego topka Polski tak się prezentuje, gdzie jest Igor i gdzie jest kilka innych graczy. Na szczęście mój faworyt, yy, czemu faworyt, bo ma fajny nick. On jest gdzieś tutaj, o tu, mam pecha, fajny nick, ogólnie temu go lubię, nie? Jest też u pandy, tam wbija i tak dalej, ale fajny nick, temu jestem jego faworytem. Gdzie jest Igor? Dostał bana razem z Dabem za boostowanie, czyli płaciliście mu pieniądze za konkretną rangę, yy, a on miał ci to zdobyć. Zro- zrobił fame poprzez Toriego i Damiana, ale oni wiedzą, że to, że to byli oszuści. Kilka widzów tam mówiło, ja też nie wiedziałam, że to są dokładnie oszuści, ale nie chciałam im za bardzo wierzyć. Nakręcili poprzez ten sposób fame. Dużo osób się zgłaszało, że chcą od nich kupić rangi. Ogólnie kupowanie rang, ani sprzedawanie kont jest nielegalne, ale oni jeszcze nie dawali tych rang. Wykradali konta, bo mówili, daj I D swojego konta, yy, zalogowywali się i tego. Yy, jak to się nazywa? Yy, lak mózgu kropka exe. I zmieniali hasło i pyk, nie masz konta. Yy, oraz też Paysafe Cardy mówili, że one nie działały i a jak na przykład dałeś im blika, to oni już się zmywali i ich już nie było. Albo na przykład yy, wbijali się tam, kupiłeś trzydziestą piątą rangę, wbijali cię do dwudziestej ósmej, już dalej nie wbijali. A więcej o tym może powiedzieć Damian. Damian jest zaufaną osobą. Ja byłam na ich Discordzie, bo też chciałam się dopytać, ile te rangi kosztują, tak dla pewności, żeby nakręcić o tym odcinek może w przyszłości, bo wiedziałam, że to jest scam i nie chciałam tego kupić. Yy, wiedziałam, że on, że Dab wulgarnie się odzywa, ktoś pisze, że to scam i tak dalej, więc podszedłem do tego, że o, fajne rangi i tak dalej, że chcę kupić i tak dalej, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Kolejna rzecz to, że mam teraz maraton wyzwań, jak pewnie zauważyliście, mamy codziennie tutaj jakieś wyzwanie, o, jeszcze doszło tego, przeklęte wyzwanie, które będzie przez dwa dni, jest do wygrania tutaj ikona gracza, który już posiadam, a karnet sam wychodzi za osiem dni nowy, więc będzie kupowanie tego karnetu i zobaczymy, czy opłaca się go kupić. Nagram taki odcinek na moim kanale.
Teraz przejdziemy
Do najważniejszej części tego odcinka, czyli jak zdobyć tego pina. To, to jest bardzo proste. Klikacie tutaj więcej. Macie tutaj do odebrania free pina, free pin. Klikacie w tej link, a w link I have Brawl Stars. Jeśli go nie macie, to pobieracie w App Store czy tam Google Play, macie tu opcję. Ja już wam pokazuję, jak ona się prezentuje. Następująco nie ma niestety żadnych animacji, ale jest dość spoko. Wiem, że pokazywali ją z animacjami, a teraz jej nie ma. Na Brawl Talk tak pokazywali, więc pewnie je w przyszłości nabędzie. Oraz pokażę wam, jakie są rzeczy w tej aktualizacji. Pierwsze, tutaj wyświetlają wam się nowe skiny, Te Holly, nie Hollywood, co ja gadam. Znowu zaraz będę miał laga mózgu i tak dalej. Tylko y, westernowe skiny, co ja tutaj kliknąłem, nie wiem. Oraz takie na powrót do szkoły, fa- do szkoły fajny jest ten, ten teraz Mecha Mortis, który teraz wam się wyświetla, on kosztuje trzysta gemów, będzie kosztował. Oraz ten skin do Stu też będzie kosztował trzysta gemów. Więc naprawdę sporo. Oraz jest dwójka nowych zadymiarzy. Jest tutaj oto ten pan chromatyczny zadymiarz strzelający y, cukierkami oraz ten Grey z, lokom- z lokomotywą. No, przyznajcie, że to jest Grey. Czekajcie, znajdę wam Greya. To to jest Grey. Nie wiem, czy mi się ta postać tak kojarzy z Greyem. Nie wiem, ale jest coś, jest coś w nim podobnego. Znajdę, co chyba po twarzy i tak dalej. Dużo osób też mówi, że jest podobny do innego zadymiarza, do Mortisa. Bo tutaj, ale mi bardziej on przypomina, nie wiem czemu, Greya. I dzisiaj jest historyczny moment mojego kanału. Albo bardziej mojego Brawl Starsowego konta. Jeśli tutaj dotrwaliście, to napiszcie sława. A kupujemy dzisiaj marsjańską jedynkę. Brakuje mi trzech punktów, więc je tutaj zdobywam. Gdzie, czy tutaj są te chroma kredyty? Tak, tutaj, znaczy nie chroma, kredyty, nie? Ale skoro nie, nie będziemy grać tego na odcinku, to odbieram sobie stąd. Jesteście gotowi? Plus trzy tutaj. Mamy to. Mocne, co? Czekajcie, zrobię screena. Potwierdzenie do dzieła. I teraz, jaką sławę będziemy odblokowywać? Mars, tą Saturnową. Będzie, będzie mocno się działo. Mo- mój cel został osiągnięty, czyli ta marsjańska, ta... Na to po prostu musimy jeszcze długo, długo poczekać. Myślę, że za rok ją może już zdobędę, ale nie jestem pewien. Ostatnia rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest to super ładowanie, czyli te ewolucje. To po prostu dodaje moc do ulta, kiedy naładujecie ten pasek. To jest, jak ładujecie pasek ulta, nie, to teraz wam wyświetlam na ekranie, ładujecie też pasek ewolucji i macie takie na przykład statystyki, co teraz tutaj widzicie. Na przykład tutaj do Jackie, że ten ult daje y, półtorej sekundy spowolnienia, jeśli dostanie się przez niego dziabnięcie i tak dalej. Więc tak to by wyglądało. Chcę was na koniec zaprosić na moje live'y. Będzie live, kiedy będzie czwartego września, czyli rozpoczęcie roku szkolnego, mniej więcej o godzinie czternastej, trzynastej. Oraz zapraszam was na mojego Discorda, pierwsza linijka opisu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.